Sojusznik z Londynu, cisza jak grób. Francja patrzyła, jak wchodzą nam w dom. Zamki pękały, bomby na szkoły, a oni pisali notatki, nie plany wojny. Na granicy piekło, dzieci w piwnicach, a Zachód z herbatką na konferencjach. Tak wygląda zdrada w białych rękawiczkach, podpisana tuszem, a spłacona krwią bliskich. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Mieli walczyć z nami, a zamknęli oczy. Fronty nie ruszyły, tylko nasze kości. Polska płonęła, a oni milczeli, bo łatwiej sprzedać sojusznika, niż się z diabłem bić w Berlinie. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Września wypowiedziana wojna, ale armie siedzą jak teatr w kurtynach. W Londynie wieczór, w Warszawie agonia. Tak nas sprzedano, by nie psuć nastroju w salonach. Dali gwarancję, by uciszyć strach, a gdy przyszła próba, zostali z herbatą i mapą. To nie historia, to akt oskarżenia, nie tylko dla nich, dla tych, co dzisiaj robią to samo. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem. Głośny z huranem echem.